We wczesnej gimbazie założyliśmy się z kolegą, że nie da rady przez cały dzień mówić tylko i wyłącznie cytatami z gówna, którego słuchał, w sensie polskiego rapu. Szymi się ucieszył, bo dostrzegł szansę zdobycia paru szlugów, które normalnie sępiłby od sepków, bo w gimbazie każdy palił, ale nikt nie miał czego palić. Zaczęło się z samego rana, przed lekcjami. Witamy się z Szymim, a ten: Witaj skurwielu, człowieku, ty stoisz nagi! No oczywiście beka, ktoś go pyta, o co chodzi z tą nagością. Nagi twój umysł przed pierwszą bramą do świata magii! Przychodzi do nas jeszcze jeden kumpel, z którym chodziliśmy do szkoły. Siema, Szymi. Dzień dobry, stary! Hokus pokus czary mary! Idziemy do szkoły, podpuszczamy cały czas Szymiego, żeby dalej nam rapował, albo jeszcze lepiej, żeby zjebał jakiś tekst, bo wtedy nie dla psa, kurwa, nie dla śmiecia cygarety te. Szymi, a przygotowałeś się na kartkówkę z przyrody? Ja to wszystko pierdolę, wiesz, szkołę, stres, strach, kurwa mać, co się waż! Znowu śmiechliśmy, ale Szymi trzymał chłód i jeśli coś mówił, to zawsze rapem. Przyjechał koło nas radiowóz. Szymi, patrz, policja. 997, ten numer to kłopoty, gdy wydarzy się incydent, to pojawia się konfident. Szymi przecież jest HWDP, co nie? Powiedz nam, Szymi, jak bardzo nienawidzisz policji? Bardzo lubię pana policjanta, lubię też tego, co w moro chodzi ubrany, przezroczystą tarczą od ludzi jest ochraniany. Podchodzimy do budynku szkoły. Cały czas kręcimy bekę z debila Szymiego i zadajemy mu randomowe pytanie, żeby odpowiedział coś głupiego na nie. Szymi, otworzysz nam drzwi? Idą goście! Drzwi otwórzcie się na oścież! I akurat jakiś gówniak otworzył je, bo sam szedł na lekcję. Prychłem i weszliśmy do środka. W szatni spotkaliśmy parę osób z klasy. Witamy się. Oczywiście Gwiazdor coś im rapuje pod nosem. Jakieś klasowe Karyny się tym zainteresowały. Chyba nawet była wśród nich ta pizda, w której się podkochiwałem, a która później pokazywała kizie Downowi. Wszyscy przerażeni tą kartkówką z przyrody czy innego równie śmiechowego przedmiotu. Lożki płaczą prawie, bo wolały sobie strzelać z palca pod teledyski Meza na Vivie niż przysiąc przy 32-stronicowym zeszycie i przeczytać dwa tematy. Zostaw co nasze, bierz do piekła swoje paranoje, świata z gwiezdnych wojen urojeń, z złudnych pojęć, gdzie normalne spokoje stają się niepokojem. Zgasił je nagle Szymi. Wszyscy się śmieją poza tymi lożkami. Jedna nagle się zrywa i najeżdża na rapera. Co ty sobie myślisz, że to jest zabawne? Wiecznie niezadowolona, frustracja, strach, niepewność. Jedziesz po wszystkich, skurwysynu, masz czelność. Po co się unosisz? Ochłoń, sprawę przemyśl. Karyna czerwona na mordzie jak Janusz, gdy nowa meblościanka nie mieści się mu w bagażniku jego kombi. Pierdol się, Szymie, jesteś głupi, kurwa. Bezlitosna rzeczywistość, w tych realiach trzeba przeżyć. Chuj ci w dupę, cwelu jebany. I nie ma zmiłuj, dlatego bujaj się mała. I tak mi się znudziłaś, a więc wypierdalaj. Odeszła z koleżankami, rzucając kurwami na lewo i prawo i pytając towarzyszek, czy mają szlugi, a my ostro śmiechaliśmy później przez cały dzień. Gaszenie Karyn tekstami karramby ogólnie stało się potem całkiem modne. Jeśli była okazja, to sepki je jechały ostro. Ale kto się czubi, ten się lubi, więc bywały ponoć sytuacje, gdzie Seba opierdalał Karynę w szkole, a po szkole ona opierdalała jego pałę.
Na lekcjach Szymi miał tyle szczęścia, że nauczyciele nie wybierali go do odpowiedzi. Siedział w ostatniej ławce i udawał, że go nie ma, a gdy sprawdzali obecność, to rzucał czymś w stylu Jestem Bogiem albo Tylko Polska, WLKP, Old Star. Fart kończył się na matematyce, czyli dla Szymiego najgorszym możliwym przedmiocie, bo był z niego kurewsko słaby i ogólnie uciekł wcześniej z paru lekcji. Nauczycielka wybrała go do odpowiedzi. Ten chwilę siedział przygaszony, ale musiał grać dalej, bo inaczej przegrałby szlugi. Szymon, nie było cię na ostatnich lekcjach, ale obecności masz wpisane na innych przedmiotach. Gdzie byłeś? Zadymy interesy, policja i problemy. Do wyjaśnienia sprawy miałem zniknąć bez ściemy. Nauczycielka za nie mówiła. Cała klasa w śmiech. Szymi kontynuuje, nie zważając na chaos, jaki opanował 25 nastoletnich proli. Zerwać kontakty na góra 2 miesiące. Poczekać, aż ciśnienie zacznie być malejące. Do tablicy już, a nie wygłupiasz się. Wstał, podszedł do tablicy, coś tam próbuje rozwiązywać, ale wybitnie mu to nie idzie. Nauczycielka podchodzi do niego i go karci, że się nic nie uczy, a ten nagle wypierdala do niej. Ty znasz metody, by mnie podejść, jednym ruchem bioder, masz w sobie to, kobieto z piekła rodem. Ona w szoku i nawet nie wie co odpowiedzieć. My bekon, Szymi mina Irish gangstera, a za oknem jakiś gówniak spod bazy drze się. Podaj kurwa tabala! Szymi dostał uwagę do dziennika i potem miał pogadankę z wychowawczynią na następnej lekcji, że opowiada wierszyki i zachowuje się niestosownie. Karyny nakapowały też na niego, że je obraził, na co Szymi zaczął się bronić. To jedna z moich taktyk, styl a la romantyk, błyszczący intelektem, tajemniczy jak sekret. Wychowawczyni miała już dość i zapowiedziała, że obniży Szymiemu sprawowanie, ale nie wiem, czy to w ogóle było możliwe, bo już chyba miał nieodpowiednie. Koniec końców dostał chyba 3 szlugi za dzień rapowania, więc ubił interes życia. Narzekał, że mało, ale inny Sebek zgasił go wtedy jego własną bronią. Nie sięgaj po więcej, bo upierdolą ręce!